Witam, kochani, w kolejnym dniu. Filmik jest 146. Dzisiaj go właśnie w nocy wrzuciłam Wam specjalnie i rano pognałam do pracy. Pytacie się mnie, czy ja sobie dam radę z tymi pracami wszystkimi. Może nie będzie aż tak dużo vlogów, że codziennie, bo do tej pory jeszcze jak nie miałam tak dużo pracy, no to po prostu skupiłam się na pracy jako youtuberka. No i jeszcze mam czas na pewno nagrywać i też nie chcę się tak zasypać pracą, więc zawsze mam i sobotę, i niedzielę, także zawsze Wam mogę wrzucić te 2-3 razy w tygodniu filmik, tak jak było zresztą kiedyś. Ale na pewno nie znikamy, na pewno nie znikamy z YouTube'a. No, Oliwka jest w domku też. Jutro wiem, że przychodzą koleżanki, bo Oliwka mnie prosiła, żebym ja koleżanki odebrała. Wczoraj był tak bardzo, bardzo zmęczony, że normalnie obudził się rano i później chciał jeszcze znowu spać.
No.
I cały czas spał. Zobaczcie, jak on lubi robić.
Jak się zawsze mnie pytaliście, jak się nazywam na Musically, to ja sobie screenowałam mój profil, po prostu dawałam zdjęcia. I teraz znalazłam, jak miałam 2000 fanów tylko.
Tak?
No.
Pokaż.
I tak wzięłam, zrobiłam, że jak miałam 2000, potem miałam 2029, 2057, 12 tysięcy, 14 tysięcy, 14, 18, 20, 21, 29, 33, 33, 43, 44 i teraz mam 44.
Aha. Mhm. Wow. Mhm.
No, także śmiesznie.
Posprzątaj. To w ogóle nieśmieszne jest. Nie. To mam cię głaskać? Ja mówię, żebyś sprzątał. No właśnie, przytul się do pani, przytul się. Nie, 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 nie szalejemy, przytulimy się. O, tak, przytul się, piesek się przytul. No i kochani, u nas tak życie leci, tak jak i u was na pewno. Ja zaraz będę robiła obiad. Masz kamerkę. Słuchajcie, jestem w biurze pana Dudka. Cicho, on jest jeszcze w pracy, więc usiądę tutaj na jego miejscu i wam coś powiem. Słuchajcie, czytałam wasze komentarze. Czytałam różne komentarze. Czytałam komentarze na Oliwki temat, czytałam komentarze na swój temat, na pana Andrzeja temat. I słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że jest mi bardzo miło, że was dużo się zrobiło teraz. W ogóle taka jakaś ogromna energia zaczęła działać. W ogóle tak zaczęło się dużo dziać na naszych filmikach, w sensie pod filmikami. Dużo komentarzy i widać taką różnorodność odbiorców, co mi się bardzo podoba, że jest i młodzież, i dorośli, i dzieci, i wszyscy, wszyscy różni. Każdy z naszej rodziny znajduje sobie swoich fanów i to jest fajne, bo każdy z nas jest inny. Cieszę się, że zaakceptowaliście mojego męża, że w jakiś sposób przyjęliście go do tej grupy Dudków, bo tak naprawdę to my moglibyśmy go nazwać tatą, papą Dudków, ale no jak wy byście nie zaakceptowali go tutaj na naszym kanale, no to No to my moglibyśmy akceptować, ale no jemu nie byłoby przyjemnie prawdopodobnie słuchać większość niemiłych komentarzy. Także on bardzo się cieszy, że tutaj został mile zaproszony tutaj do naszej działalności wspólnej. Ktoś kiedyś powiedział, że ja nagrywam Krystiana nogi, jak on rozmawia do mnie, że to nie jest szacunek. <laughs>
Mama mnie nie szanuje.
Nie, że ty mnie nie szanujesz, jak rozmawiasz ze mną i masz nogi na górze.
To przepraszam.
No, trochę kultury osobistej, kochana. Jak ty sobie wyobrażasz tutaj takie zachowanie?
Czy teraz już dobrze siedzę?
Teraz tak.
Już tak.
O, tak.
A ty?
A ja jestem matką twoją.
Aha.
<laughs> Mi to można. Zakochałaś się w serialu.
The 100.
Nastolatki.
No. <laughs> Ale nie tak typowo, bo chodzi o to, że jest tam, w sensie jest już przyszłość, tak jakby to się wszystko dzieje w przyszłości.
A, opowiadałaś mi.
No, bardzo jest ciekawe.
Ciekawie brzmi to, no.
I wybuchła jakaś na ziemi, znaczy nie chcę też spoilera robić nikomu, jak chcecie oglądać. No tak mniej więcej wybuchła na ziemi bomba i ludzie ewakuowali się na taką arkę, oni to nazywają arka. To jest taka zbudowana jakby taki statek, znaczy no taki wielki bardzo.
A, statek kosmiczny. Mhm. Mhm.
Promieniowanie tej bomby miało zniknąć po 100 latach i oni jeszcze boją się tam wyjechać wszyscy, więc wysyłają 100 więźniów.
Mhm.
Jest dużo trudności już tam na ziemi, bo się tam pozmieniało dużo. No nie wiem, czy powiedzieć wam to.
To może nie mów. Historia?
Ja bardzo lubię takie przygodowo-fantastyczne rzeczy, więc no <laughs> naprawdę się teraz tym napajam.
Mhm. Mhm.
Ostro, no.
Wkręciłaś się.
Jestem już na drugim sezonie, oglądam jakiś tydzień.
Za mocno.
Wiek, tak? Nie.
No mówię ci.
Nie.
Tak ma być?
Tak.
No kurczę. <laughs> Tak lubisz.
No, a w Polsce jeszcze sobie kupię pomadę. To już w ogóle będą takie ładne, że... Właśnie tak, ta kredka jest podobna, wygląda podobnie do pomady.
Mhm, a pokaż ją, bo na vlogu nie widzieli. To jest moja kredka, kochani. Ja ją kupiłam, a Oliwka ją ciągle pożycza. Też mi ją proponowałaś, żebym ją kupiła.
No, także też mi się trochę należy.
To prawda. A to używasz?
No, to robię tak, że tak jakby tu sobie podkreślam lekko, tak?
No, ale później rozcierasz, no nie?
No. To jest znak, że masz otwarty umysł.
Pis.
<laughs> Nie sekta serduszek.
Na Musically.
<laughs> Nagrywałem takie Musically z sercami.
Tutaj rozpoznawałyśmy z Oliwką, czy to są krokodyle, czy to są aligatory, ale wyglądają jak krokodyle.
Wyglądają jak kroksy. Dwa kroksy się między sobą Próbują.
No. I tak potrwało to troszkę i zaraz wam pokażę pod koniec. No ten pan po prostu jest niesamowity, bo on tak blisko podchodzi. Pokazuje zęba. Weszłam w temat krokodyli i aligatorów. Na razie doczytałam się tego, że krokodyle uważane są za bardziej niebezpieczny gatunek niż aligatory. A na naszym osiedlu są aligatory. Ja mówiłam często na aligatory krokodyle z tego powodu, że krokodyle no, kojarzyły mi się z egzotycznym krajem. Za dużo różnic nie widziałam i nie znałam różnic pomiędzy krokodylem a aligatorem. Teraz mieszkając na Florydzie chciałam się trochę o tym dowiedzieć. Aligator należy do rzędu krokodyli, więc jest krokodylem. Okazuje się, że krokodyl występuje na każdym kontynencie oprócz Europy i Antarktydy, a aligator nie występuje w Ameryce Południowej. A jeszcze aligator nie występuje w Afryce. Krokodyle są zielone i szaro-niebieskie, a aligatory mają większy zakres barwy. Mają różne odcienie, nawet białe mogą występować aligatory. Krokodyle są większe, aligatory występują na mniejszej ilości kontynentów. Aligator ma szerszy pysk, co za tym idzie nie widać ich zębów, gdy pysk jest zamknięty. Krokodyl ma mniej zębów od aligatora. Nie zaspokoiło to mojej ciekawości. Średnio. Ten jaśniejszy to jest, czytając o krokodylach amerykańskich na Florydzie, od razu pojawił mi się Everglades. On jest 80 km na zachód od wielkiego miasta Miami, tam gdzie ostatnio byliśmy. I nasuwa mi się teraz taki pomysł, żeby właśnie tam pojechać i żeby zobaczyć te krokodyle. Zresztą my chcieliśmy z Andrzejem pojechać ostatnio, ale Oliwka za bardzo nie chciała, wolała jechać do Miami. Można zaobserwować krokodyle w naturalnym ich klimacie, naturalnym ich środowisku. Łódź śmigłowa, to to co Andrzej chyba płynęłeś, tak? Spotkaliście na drodze aligatora.
O, to nie jednego.
Tak?
Masę i to takich, ojej.
Następny krok, żeby właśnie tam pojechać. Nawiązując do tych aligatorów i krokodyli.